Witajcie kochani, ja nazywam się Ola Fijał, a wy znajdujecie się na kanale TurboSztos. I moja w tym głowa, żebyście tutaj zostali, więc dzisiaj zabieram was na małą wycieczkę, a gdzie? To zobaczcie sami. Bo właśnie teraz się będę szybko szykować, muszę zebrać ludzi i jedziemy. Fajne burdello zostałem w pokoju i wyjeżdżam. Jadę po ekipę. A mówią, żeby nie snapować za kierownicą. Mateusz, nie jedź szybko. Jezus Maria, uważaj pobocze. Nie myślałeś, żeby zostać rajdowcem? Świetnie ogarniasz te drogi tutaj polne.
Myślałem o tym, wiesz? Wczoraj.
I piękny zamek! Zaparkuj gdzieś blisko, co byśmy nie musieli chodzić. Pięknie. Zapinamy pas!
Ale jest
Ale to jest kolorowo i pięknie, dobrze, że założyłam koszulkę w moim ulubionym kolorze.
Co założyłaś?
Kochani, dzisiaj na sobie mam bluzkę, spodnie i buty. Wszystko kupione w sklepach. <laughs> Zapraszam. Wow! O, tutaj jakiś szalony autobus. Byłem w Energylandii już, to jest mój czwarty raz, ale jest bardzo dużo nowości, jestem zajarana. Na przykład tego nie było. A wygląda jak totalna zajawa. Także jaram się. O! To jest... Jesteśmy już po pierwszej atrakcji. Powiedz, jak ci się podobało? Kasia, tobie? Widziałam, że emocje buzowały.
No ja pompuję od nowa.
Żartuję, straciłam głos, było super. Jakie kolorowe wejście! Tylko po zielonych. Słuchajcie, tą atrakcję wybrała dla nas Natalia. Wszyscy są zajarani. Natalia, jesteś zajarana atrakcją, którą wybrałaś?
Nie, jestem właśnie mokry, a nie zajarany.
Mis mokrego pod koszulkę. Przepraszam. Ej, chodźmy do turbo suszarki. Co jest, Kasia?
Kurwa, bo jest zimno.
O, jest suszara. Idziemy się wysuszyć, jesteśmy cali mokrzy. Jesteśmy właśnie w turbo suszarce. Turbo suszarka bardzo dużo dała.
Chodźmy teraz może.
Jaki masz pomysł? Kamil, Kamil, Kamil!
Ciśnij! Przypomnij sobie, jak ty tam siedziałeś! Ja nie lubię się mścić, dlatego stoję z daleka.
Ty to widzisz?
Tak. Co o tym sądzisz, Mati?
Wyczuwam strach. Ale miłe, miłe uczucie, bardzo fajne, polecam wszystkim. Jeśli jeszcze tu nie byliście, to bądźcie.
Chodź sobie fotkę strzelimy.
Weź to.
Dzięki, kochana. Fajnie, że mnie rozpoznałaś. Jest okej. Kasia, nie bój się. Jest okej. Kasia się dyga, ja już pływałam 48 razy. Cię wypaść, żeby przeżyć? Tak.
Fajnie, taka prędkość w ogóle.
<laughs> Zarąbiste rozkminy, zarąbiste. Śruba!
Spirala, dokładnie, dokładnie tak myślałam, że mnie zważy normalnie.
Śruba, najgorsza.
Tego za Bona?
Słuchajcie, Kasia kupiła nam pamiątkę.
Mega.
Wyglądam, jakbym rodziła na tym zdjęciu.
A bez...
Bez kitu.
Patrzcie.
Najprzyjemniejszy moment tej wizyty, to idziemy zjeść.
Ja nie będę...
Ja jeszcze nie... No.
Ej, ja się boję zjeść teraz.
Ja po tym...
Tu jest papu. W tym pięknym domku jest papu.
Ja.
Kolejka, zabawa. Ile razy już wymiotowałaś? Tylko 3.
Ale stać mnie na więcej.
Ich moich znajomych wzięłam. Co za kretynka. Dobra, już. Jak nazywam kogoś kretynką, to znaczy, że go kocham.
Tak jak idiotką w moich.
Nie, w sensie wiesz, im bardziej komuś cisnę, tym bardziej go kocham.
Takich zaletach się nie znam.
Wyobraź sobie, co mówię do mojej mamy. Teraz pół godziny. Chyba też muszę sobie znaleźć chłopaka i wziąć go na kanał, bo oni mają troszeczkę raźniej. Tam są. Zobaczcie, jak się fantastycznie bawią. A ja sama, nawet znajomi ode mnie uciekli. O, cześć Kamil!
A my się nie znamy, przepraszam, kim jesteś?
Nie dość, że są we dwójkę, to jeszcze mają kupę znajomych. Kasia! <laughs> Ej, gdzie jest Kasia? <laughs>
Nie. Nie! Nie! Dawaj to, kurwa, dawaj, dawaj to!
To bardzo ładne ujęcie, szkoda, że nikt nie jedzie. Co? Tak? Gdzie jest? Gdzie? O! Ale czadzior. Kasia, chodź, bo ja nie mam chłopaka, tak jak Pamela, i zrobimy podsumowanie, jak ci się podobało w Energylandii.
Naprawdę było spoko. Co prawda nie mogłam tych atrakcji do tyłu, ale Ola zrobiła wszystko, bo jest ekstremalną dziewczyną.
Nie, naprawdę bardzo spoko. W ogóle też pogoda dopisała. Troszkę byliśmy na złowieszczej atrakcji, która nas zlała strasznie wodą.
Ale poszliśmy na nią na początku, żeby po prostu być sushi na koniec.
A my tam nie parkujemy? Tam.
Gdzie my mamy furę?
Tam.
Super!
Także tak, a tobie jak się podobało?
Mi się bardzo podobało, a jeżeli wam się również podobało, to zostawcie łapkę w górę, bo może będziemy jeszcze w kilku parkach rozrywki. I jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, wtedy nagramy kolejny film wakacyjny.
Tak jest. A teraz się...
Zwiedzimy wszystkie kolejki na świecie.
Zajebiste to, fajne.
Yeah.
Bardzo fajne.
No, zajebiste jest okej.
Bardzo fajne. A, no to dobrze.
I subskrybujcie kanał Fit Lovers.
Do zoba!
<laughs>
<laughs> Dzięki!
Si.
Hej, pa!
Żartowałam, Turbo Sztos.
Turbo sztos, Ola Fijał, yeah!
Dokładnie tak. Ej, nie mam kluczy i to nie jest zabawne. Kasia, weź te majtki swoje. No! Dobra.
Gentleman!